Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Krzysztof.
No.
Ale to niedziela Boża to o takich rzeczach rozmawiamy.
No.
A o czym on rozmawia? Krzysztof, zadaj jeszcze raz te pytanie.
Nie muszę zadawać pytań.
No to pro, ale ja, żebyś wiedziała, do czego ma się odnieść.
E, Chciałem dla wszystkich kobiet zadać pytanie. I dla Oli. Też. Olu, dlaczego jak ty brałeś swego pana za męża, brałeś za ptaszka? I połykałeś do ust, bo widziałem na filmach, na, na filmach, że kobiety ta, tak robią.
A to były amerykańskie filmy.
Tak, po...
Nie, a może japońskie?
A i też były.
Nie, a Polki też lubią.
Też robią?
Tak połykać.
O. O.
No proszę się odnieść, Ola.
Krzysiu, a powiedz, dlaczego mężczyźni łysieją?
Słucham? Chodź tu ciągniesz.
Dlaczego, mężczy... dlaczego mężczyźni łysieją?
Bo ściero dostaję pół łbie od was.
A za co?
O.
Za co?
E, za zdradę to wszystko wylejecie. Bo tak. Mężu! Gdzie byłeś? Mężu! Co robiłeś? Mężu! Dlaczego się spóźniłeś? Mężu! Miałeś o której być? Mężu! Miałem je, mieliśmy jechać do... E, ja miałem jechać do twojej kobiety, do mamy. Mężu! Ja miałem do sklepu jechać, co wy robicie?
No i co? I, i wtedy co? Szmatą, tak? Po łbie.
A jak nie to jeb, jeb, jeb. Ty jeszcze nie dostałeś szmatu, widzę.
Ale Jacek dostał.
A!
Nie raz.
Jacek tak o- od swojej.
Lachą.
Albo trochę przyjdzie na ba balonie. Chłop, mąż, mężu, kuchni. Ile wypiłeś? Chodź do łóżka.
No właśnie, jak, jakby zawartość e, tego, co wypił, miało znaczenie.
Bo u mnie, e, wiesz co pachnie? A mąż mówi, ja zmęczony w pracy byłem. Nie pierdol, chodź tu, bo szmatu dostaniesz.
Andrzej, Andrzej, daj wodę tą. Andrzej, daj wodę.
Bo szmatu dostaniesz. Tak, wy umiecie.
To takie baby są właśnie.
To, to wasze jest powie- powiedzenie.
One wszystkie takie, Krzysztof, są.
Tak, kobietki.
No. Trzeba ukrócić to towarzystwo.
Co, Olu?
A jak?
Wiesz, wiesz jak ja, ja wszystko na oczy widziałem to.
Ale nie krzycz tak głośno, bo ksiądz znowu podgłośni. Na głośnikach.
To ja, ja też wezmę głośnik i też będę gadać przez głośnik. Bo mam tubę.
No i ciekawe, kto będzie głośniejszy. Czy ty, czy
No, zobaczymy.
Siedź, siedź, ja tutaj ten, nie widać cię.
Tak.
No.
Widzisz, Olu?
Widzę, Krzysiu.
Jak powiedziałem prawdę? I zatkało ruskie kakao dla ciebie.
Tak jest. Niedziela Boża.
No, a ty się tak wyrażasz.
Taki jesteś, Krzysiu.
A, a wy w niedzielę to umiecie robić.
Tak.
Takie to...
Wy czy niedzielę, czy dzień poprzedni, to nawet nie ma.
O, masz to.
Dlaczego on chodzi za tobą?
Wykład naukowy Krzysztofa Kononowicza.
Bo już chyba widzę, że o tu boczki wylecieli, to chyba tak.
Ochroniarza mam.
Boczki, szmat, po boczkach pochodziło. Przyznaj się lepiej. No. Poszło
Przyznaj się.
Tak.
mokre szmata.
Poszła szmata, nie raz.
O, widzisz? To, to już usinę będę śmiał zaraz. Słoneczko za, zaraz zaświeci.
Ale Krzysiek, ale co ty się dziwisz?
Uważaj, bo jak nie będziesz na czas przychodzić do swojej kobietki, to jeszcze będziesz biedny.
W końcu ekipa sprzątająca, no to używa szmat, nie?
Tak. To pewnie, że, że ty za nią chodzisz, bo boisz się szmaty. Ściery. Oni, nie, oni nie mówią e, szmaty, tylko ściera albo szmata.
To daj, d- Krzysztof. Krzysztof, to daj mu jakąś radę, żeby nie dostać szmatą po łbie.
No właśnie. E,
Na czas przychodzić.
I? I co jeszcze?
I to łóżkę ci ułożyć. A razem z nią.
o.
A po co tam, co tam robić?
Co w łóżku robić?
No.
To jest najważniejsza rada.
No.
Każdy mężczyzna wie.
Spać.
Nie tylko spać.
No co można jeszcze robić, no?
Dziś Ola powiedziała, jeśli nie dla Boże, to nie będę brzydko mówić.
O, w końcu posłuchałeś, po czasie.
A to można ładnie to nazwać.
Słucham?
Można ładnie to nazwać, a nie brzydko. O, świnie.
Co?
Jakby świnia kwiczała.
No?
Ktoś tam albo dzieciaki jakieś, nie wiem.
No.
Słyszałeś?
O, a, a tam pies, słyszałeś?
Nie, tu jestem ja.
Nie, słyszałeś?
Ale poważnie słyszałeś, Andrzej, coś tam?
No, słyszałem.
No, słysza, słyszałem.
Ty nie słyszałeś.
O!
Ja, ja słyszałem.
A dzisiaj, a dzisiaj co y, y, tego? Y, y, jakby, no słyszeliśmy, że jest potwierdzenie tego, że duchy chodzą.
Tak?
No.
Bo dla kolegi cały czas, e, co podeprze e, płytę, to mu
To odpada.
To odpadało.
tego, to mu, to mu odpadało.
No.
Czyli, czyli jest coś tutaj.
Prawda?
No.
Na strychu.
Na strychu?
No.
W kufrze jeszcze może powiesz.
No.
No.
Ale to, ale to w łazience e, płyty odpadały.
Nie, tam, tam jak, jak głup, głupie ludzie mówią to, że mama leży.
A gdzie tam? Ja widziałem, nie ma tam nic.
Jest!
Nie ma!
A, a ducha nie widzisz.
Ale to truchło by leżało.
Co?
Truchło by leżało, a tam nie ma nic.
A już dawno zgniła.
No to gnaty by byli.
Gnaty też gnił.
Nie, gnaty nie gniją.
Jakże nie gniją?
Gniją?
Jako mam mamę, to już e, babci nie ma. Mamy, dla mnie babcia się przychodziła, to już nie ma. Już nawet kości nie ma. Trumny nie ma nawet.
Nic nie ma.
Zero. Babci już zgniła. Tylko został, jak tatę chowałem, to został jeszcze dziadek.
Ale to w łazience to ja kiedyś mówiłem. To nie wiem, to jeszcze Wojtek był. Że ja mówię, idę po letkiemu zrobię. I ja podchodzę pod łazienkę, a tam wodę ktoś spuścił. Rozumiem? Poważnie, no.
No, tak było.
A ty w duchy wierzysz?
A a co nie wie? A ty nie wierzysz?
Nie.
No, a to o.
Ale przy mnie jak, się, jak ja chodzę do łazienki, to, to nie stukają nic. A u was stukają.
No bo ty głuchy to nie słyszysz. To że nie.
No właśnie.
Przecież ty powiedziałeś, że coś huknęło w łazience.
No, to ty powiedziałeś przecież, że coś huknęło.
No i za chwilę poszedł, poprawił e, kolega i, i z- za moment znowu coś huknęło.
No.
Czyli są.
Są. No niestety, trzeba wzywać,
Są dwa, trzy, dwa trzecie malutkie.
trzeba, trzeba wzywać ekipę od duchów i tego, no
Wiesz?
Koniecznie.
i egzorcyzmy.
Pogromcy duchów.
Co?
Pogromcy duchów trzeba wzywać.
No.
No.
A oglądałeś ten filmik? <laughs> Co z tatą na tego? Pogromcy duchów?
Ja nie oglądałem.
Na, na, na samochodzie było napisane, pogromcy duchów.
A, coś było, no. No, no to daj te jabłko w końcu, wręcz. A nie trzymasz memuarz.
No.
Jolu podaj.
Wyczyściłeś? O koszulkę wytrzyj ładnie.
Czekaj, tylko właśnie nie tego nie...
Nie.
No idź, idź, idź śmiało.
Proszę.
Dziękuję. Jak Adam dla Ewy, Ewa dla Adama, to ja powinnam podać.
No. Dobrze, że nie przy drzewie, bo jakiś jeszcze wąż by spadł.
Trzymaj, zachowaj je. O, teraz dla jego.
Chłop dla chłopa jabłka nie wręcza.
O.
A, a co to jest? Jak co to za grzech?
Pazerność.
Wiesz co?
No co?
Chłop może sam podejść. Wziąć, prawda?
Tak, podchodzę.
No.
Proszę podejdź, weź jabłko. Kopytka, kopytka będzie twoje widać.
To ci jeden z ja. Wybierz sobie, jakie chcesz.
O.
O.
Dzięki.
Proszę.
No. A dlatego majstra naszego też.
No.
A majster lubisz jabłka?
Nie chcę na razie.
Co?
Tak się stara, pracuje ciężko, a ty mu jabłkę żałujesz?
Chodź.
Nie, nie, dzięki Krzysiu.
Oj, się, jeszcze ci wytrze.
Jeszcze ci wytrze, no, wytrze.
Krzysiu, co to ma znaczyć?
Co?
Co to ma? Ja tobie wręczam kwiaty, a ty co?
A no właśnie to nie wiem, co z tymi kwiatami się...
Bo on nie podlewa.
Co bo nie podlewa? Były podlewane i tego, nie wiem dlaczego, ale, ale sechną.
Bo nie ma wody w kranie. Bo nie ma wody w kranie.
Ale tamte dwa żyją, zobacz, bo w cieniu.
No tamte, no nie no, te, te normalnie.
Tak, i i bez wody żyją.
Założyli, założyli ba, bal...
Nie, były podlewane.
Taki ładny kwiatek był.
Był.
To nic wyschnie, to też będzie ładny. No nie trzeba będzie podlewać.
Nie wiem, może, może, może dlatego, że na słońcu.
No na słońcu, na słońcu.
To wiesz, dlatego, bo też.
Ale Krzysztof podlewałeś go, pamiętam.
No.
Raz.
Podlewałeś. Wodą, o tą wodą podlewałeś.
Nie wiem, czy on podlewał.
Może dlatego wysek, ty.
No.
Dobrze, że truskawki nie wyrosły.
No.
Nie, to, to malini.
No, to maliny.
Ale podlane było, było.
Było, było.
Jest udokumentowane to.
No i co ty Krzysztof, tato, wszystko. Na temat kwiatków, kościoła,
Kobiet.
kobiet.
Sus.
To by zostaw ją dla mnie.
No nie, nie zostawię.
Tam wiesz, y, po ramieniu nie, nie gładź. I to przed oczami, a jest święta niedziela.
No.
Tak nie można.
W niedzielę.
O!
W, w niedzielę, wiesz.
Teraz, teraz o świętość będzie walczył.
Bo zaraz e, do krzaczku i szrumburum. Brzydka plama będzie.
Jak, jaka plama będzie?
Idźcie sobie. Brzydka.
Od czego?
Jak chcesz, to idź razem z, z nimi.
Jak z kremu powiedz.
To będziesz wiedzieć od czego.
A po... Nie no, Krzysiek.
Ja nie muszę iść.
A po co ja mam iść?
Zobaczyć czego plama.
Bo tobie by się nie chciało nawet ruszyć.
Co?
A to dopiero iść.
Wiesz co, jak zachcę, to ja zajadę do swojej kobiety i będę, i będę, wiesz.
Wiedział, co zrobić.
E, robił plamy.
Co?
I będziesz robił plamy, tak?
Robił plamy, tak?
A to już mój interes.
Nie no, oczywiście, że tak.
Ty do swojej jakiejś tam szesnastolatki latasz.
O!
Plamy robi. A plamy robi? Na pewno robi.
No, jak 20 po, po 20 po 10 zł daję.
No to.
No, sam powiedziałeś Andrzejku.
No to co?
A, a wiesz, szesnastolatki nie...
A tobie też, a tobie też dychę dałem i co?
A na szesnastolatki, a na szesnastolatki, wiesz, że nie można sprawiać?
A w jakim wieku można, Krzysztof?
Od 18.
Od 18, tak?
Wzwyż.
Wiesz?
A do jakiego wieku można?
Do starości.
Do starości?
Hmm?
A ktoż tako będzie ruszał?
Aż kobieta wytrzyma.
A kto taki będzie dotykał?
Co?
A kto taki by dotykał?
Ty.
Ja nie. <laughs> Kurwa, nie, nie, nie.
Nie? A jak żona będzie już stara kobieta, to nie będzie siedzieć?
Nie no. Co robić?
Słuchaj, uchem, a nie dupą.
No to daj aparat. A ma, masz drugi aparat dla mnie?
Co? Nie mam.
Jacek już stary też nie słyszy.
Ja nie słyszę. Głuchy, ślepy. Dobre jabłko, nie? A żeś zapierdzielił zębem, aż ślad został.
No.
Się wbił jak dzik w żołędzie.
A jak?
Smaczne, nie? Słodkie takie. Skąd to to jabłka?
E, Z Grójca.
Nie, właśnie.
Kwaśne to może jakieś trafiło, weź drugie. Z Grójca, o. No. Od polskich sadowników.
E, to- Tak, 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 właśnie. Odwiedzili nas. Przekazali skrzynkę jabłek. No i też.
Ale patrz, na przykład takie jabłko. Ile już one tu leżą? Z tydzień leżą, nie?
No.
Ale to.
Te jabłka z tydzień tu leżą?
No tak, tak, tak.
Z tydzień. I zobacz, dalej są smaczne, twarde i soczyste, nie? A weź takie z biedry, jabłko, ono dwa dni poleży w domu i już.
No. Tak.
Ja dalej lubię papierówki.
Się nie nadaje do jedzenia.
Papierówki, a kosztele?
Miękkie i słodkie. Dobra.
Papierówki, no. A antonówki?
To jest dobra.
Słodkie? A kosztele? To kwaśne.
I taka, wiesz,
A to co to? Będą za jabłka, panie Krzysztofie? Bo to też jabłka.
To śliwki. Te, jak one? Mirabelki, tak? Żółte. Takie.
No.
No.
No, to raczej na śliwki nie wygląda.
Tu są mirabelki.
To też.
A to jabłonie.
Nie, to jabłka.
A to jabłoń? A może i jabłka.
A bo
Ale zawsze pamiętam tutaj dużo tego leży na ziemi.
E, Tutaj przy tym, przy choboku zawsze tam też.
Tu jest śliwka.
Też żółte te, nie?
No.
No, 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 no. No, no dobra, to rady na niedzielę udzielone przez Krzysztofa.
Tak, było i błogosławieństwo.
Błogosławieństwo niedzielne było. Nie używać nic dzisiaj, nic na P.